Witajcie, kochani. Od dawna fascynowała mnie postać Dawida, jego szczerość, proste, otwarte serce, zawsze ufające Bogu i zawsze kochające Boga. Odwaga, determinacja, mądrość. Gdy Samuel, wielki prorok, przyszedł do Jesaja po to, żeby namaścić jednego z jego synów na króla z polecenia Boga, myślał, że kolejnym królem po Saulu będzie Eliab, najstarszy z braci. Ale Bóg jednak powiedział mu takie słowa: nie patrz na jego wygląd, ani na to, że jest wysoki. Nie jego wybrałem. Bóg patrzy inaczej niż człowiek. Człowiek patrzy na to, co ma przed oczami. Bóg patrzy na serce. Bogu spodobał się Dawid, gdyż był człowiekiem jego serca. Człowiekiem, który miał serce podobne do serca Boga. Co na dzień dzisiejszy kryje się w twoim sercu? Z czym się zmagasz? Co cię cieszy? Co sprawia ci ból? Co sprawia, że masz ochotę żyć, że masz ochotę codziennie rano wstawać? A co sprawia, że czujesz się zniechęcona, zdołowana, że twoje serce krwawi? Zapraszam na naszą modlitwę kobiet. O Dawidzie można powiedzieć, że nie miał łatwego życia. Wiecie, właśnie wtedy, gdy Samuel przyszedł do Jesaja po to, żeby złożyć ofiarę, przygotowano ucztę ofiarną i na tej uczcie byli wszyscy synowie Jesaja, prócz Dawida właśnie. Siedmiu synów, a o Dawidzie zapomniano. Samuel powiedział, żeby Jesaj zgromadził mu wszystkich synów, ale gdy wszyscy po kolei stanęli przed nim, okazało się, że żadnego z nich nie wybrał Bóg na króla. I wtedy Samuel domyślił się, że gdzieś musi być jeszcze jeden najmłodszy syn. Gdy Dawid stanął przed Samuelem, on namaścił go na króla i wtedy na Dawidzie spoczął duch Pana. Słowo Boże mówi o nim, że był piękny, że był przystojny, że miał rude włosy i przepiękne, przepiękne oczy.
Nawet swojej rodzinie był lekceważony, ale to go zupełnie nie zniechęciło, dlatego że od tego momentu, gdy zostaje namaszczony na króla, jego życie całkowicie się zmienia. Gdy Saul, obecny król Izraela, jest strapiony przez złego ducha, podpowiadają mu, żeby znalazł sobie kogoś, kto będzie grał przed nim i być może wtedy będzie mu troszeczkę lżej. I właśnie jeden ze sług Saula wspomina o tym, że kimś takim byłby Dawid, że on by się do tego nadawał. I co mówi wtedy o Dawidzie w pierwszej księdze Samuela w 16 rozdziale, 18 wersie. Wtedy odezwał się jeden z młodszych sług. Ja właśnie spotkałem syna Jesaja, Betlejemczyka. Ten umie grać na strunach, jest dzielny, waleczny, mądrze mówi, jest przystojny i Pan jest z nim. Tutaj widać same dobre rzeczy, już mówiono o Dawidzie. I Dawid rzeczywiście znajduje się blisko Saula, ale w międzyczasie wybucha wojna pomiędzy Filistynami a Izraelem. I Izraelici stają w szeregu, gotowi do boju po jednej stronie, Filistyni po drugiej stronie, a pomiędzy nimi rozciąga się równina. I oto każdego dnia przez 40 dni wychodzi z szeregów filistyńskich potężny wojownik Goliat i on znieważa szeregi Izraela. I co takiego Słowo Boże mówi o Goliacie? Dokładnie go opisuje. Myślę, że nie jest to bez znaczenia. W 17 rozdziale pierwszej księgi Samuela czytamy od 4 wersu. Wtedy z obozów filistyńskich wyszedł pewien zaprawiony w pojedynkach wojownik. Miał on na imię Goliat. Był z Gat i mierzył 6 łokci i 5 wzrostu. Na głowie miał hełm z brązu. Odziany był w brązowy, łuskowy płaszcz, pancerz o wadze 5000 sykli brązu. Nogi poniżej kolan chroniły mu brązowe nagolenniki, a na plecach miał brązową dzidę. Drzewce jego włóczni było jak drąg tkacki, a jej żelazny grot ważył 600 sykli. Giermek na przedzie niósł tarczę. Goliat stanął i zawołał w stronę szeregów Izraela. Hej, po co macie ustawiać się do bitwy? Czy ja nie jestem Filistynem, a wy sługami Saula? Wybierzcie sobie wojownika, niech stoczy ze mną pojedynek. Potem dodał: ja dziś znieważam szeregi Izraela. Wystawcie mi wojownika, będziemy z sobą walczyć. Co się wtedy dzieje w szeregach Izraela? Cały lud nie wiedział, co miał począć, łącznie z Saulem. Wszyscy byli bardzo przestraszeni. Za każdym razem, gdy Goliat wychodził przed szeregi Izraela, oni nagle tracili pewność siebie i ich nagle dopadał potężny strach. Nie było nikogo, kto mógłby stanąć przeciwko Goliatowi.
Wszyscy się bali. I wtedy właśnie wkracza do akcji Dawid. Jest to historia znana wszystkim nam bardzo dobrze. Myślę, że każde dziecko w chrześcijańskiej rodzinie potrafi doskonale opowiedzieć, jak to Dawid zmierzył się z Goliatem, jak to go pokonał. Mimo tego, że Dawid stanął do tej walki z zaledwie procą, kamieniem, 5 kamieniami, które wcześniej wydobył z wody i miał tylko kij pasterski, a jednak wiedział, że zwycięstwo należy do Pana. Jeszcze wcześniej Dawid wychodzi z polecenia ojca po to, żeby dowiedzieć się, co słychać u braci, jak się mają, żeby przekazać im i dowódcy jakieś pożywienie. I właśnie wtedy, gdy Dawid wchodzi pomiędzy żołnierzami, widzi go jego starszy brat, jego najstarszy brat Eliab. I tutaj on również znieważa Dawida. Co on takiego mówi? Gdy 28 wers, 1 Samuela 17. Gdy Eliab, najstarszy brat, usłyszał, o czym Dawid rozmawia z wojownikami, uniósł się gniewem i powiedział: po co tu przyszedłeś? Komu zostawiłeś tych parę owiec na pustyni? Znam ja twoje zuchwalstwo. Przyszedłeś tu tylko po to, by popatrzeć na bitwę. Dawid odpowiedział: a co ja zrobiłem? Czy nie wolno mi porozmawiać? Po czym obrócił się od niego w stronę innego wojownika i zapytał go o to samo. No właśnie, więc przy swojej rodzinie, przez swojego najstarszego brata, który zawsze w rodzinie jest największym autorytetem wśród pozostałych braci, ten również znieważa Dawida. Bo mówi o tym, że Dawid jest zuchwały, że tak naprawdę jego miejsce jest przy owcach. Wiecie, gdy potem Dawid stawia się przed Saulem i mówi, że wyjdzie do walki z Goliatem, bo niemożliwe jest i niepodobna, żeby ktokolwiek lekceważył wojsko Boga żywego. Saul jest troszeczkę zaniepokojony i chce mu dać swoją zbroję. Jednak Dawid nie przyjmuje tej zbroi, bo po prostu nie ma wprawy do tego, żeby w niej chodzić i ubiera się w zwyczajne swoje ubrania. Bierze, tak jak już mówiłam, kij, bierze ze sobą torbę pasterską, 5 gładkich kamieni i procę. Gdy staje przed Goliatem, Goliat nie może uwierzyć własnym oczom. I w 17 rozdziale od 45 do 47 wersu czytamy. 44. A potem zawołał jeszcze: chodź tu do mnie, zaraz wydam twoje ciało ptactwu i zwierzynie.
Lecz Dawid odpowiedział: ty wyszedłeś do mnie z mieczem, z włócznią i z dzidą, a ja wyszedłem do ciebie w imieniu Pana zastępów, Boga szeregów Izraela, którego znieważyłeś. Dziś wyda cię Pan w moje ręce, powalę cię i odetnę ci głowę. Jeszcze dziś wydam zwłoki obozu Filistynów ptactwu i zwierzętom. I dowie się cała ziemia, że Izrael ma Boga. Dowie się też całe to zgromadzenie, że Pan ratuje nie przez miecz, ani przez dzidę. Losy wojny rozstrzyga Pan, a On wydał was w nasze ręce. Filistyn wcześniej lży Dawida, przeklina go w imieniu wszystkich swoich bogów. Jednak Dawida to nie załamuje. On nie został powstrzymany przez to, że był lekceważony w swojej rodzinie, przez swojego brata, wśród żołnierzy, że brat wyraźnie mu powiedział, że jego miejsce jest przy owcach, że tak naprawdę on nic nie znaczy. Dawid się w ogóle tym nie przejął. On nie mógł patrzeć na to, że wojsko Boga żywego jest lekceważone przez jakiegoś nieobrzezanego Filistyna. I wiecie, stanął do walki. Wiemy, że walka zakończyła się zwycięstwem Dawida, dlatego że ta wojna należała do Pana. Dawid tak naprawdę nie walczył. On po prostu wyjął z torby jeden kamień i strzelił z procy prosto w czoło Filistyna i ten upadł na ziemię. Dawid dobił go mieczem, odciął mu głowę. Niesamowite słowa, że Pan ratuje nie przez miecz, ani przez dzidę. Losy wojny rozstrzyga Pan, a On wydał was w nasze ręce. Choć Dawid nie miał w ręku żadnego miecza, zwyciężył Dawida jednym kamieniem z procy. I wiecie, gdy dokonało się to zwycięstwo, wszyscy Filistyni zaczęli uciekać. Choć do tej pory stali pewni swojego zwycięstwa. Mieli przecież Goliata. I wtedy armię izraelską wstąpił duch bojowy. Wydali potężny okrzyk bojowy, zaczęli ścigać Filistynów i złupili ich obóz. Widzicie, niesamowita historia dla nas dzisiaj. Czy twoje serce jest sercem pokroju Dawida? Myślę, że nie bez kozery, nic w Słowie Bożym nie jest przypadkiem, nic nie jest zbędne. Został opisany strój Goliata. Został dokładnie opisany, w jaki sposób był zabezpieczony, jaką miał zbroję, jaki miał hełm, dzidę, tarczę. Wszystko było ciężkie, mosiężne. Tak naprawdę trudno było go zabić, trudno było dostać się do jego ciała. Wiecie, Dawid symbolizuje problem, z którym się zmagamy. Być może jest to choroba, być może jest to jakaś niemoc, być może jest to jakaś sytuacja, która totalnie cię przerasta i nie widzisz jej rozwiązania na dzień dzisiejszy. I modlisz się, modlisz się, ale tak naprawdę nie widzisz po prostu zwycięstwa w tej bitwie. Nieprzyjaciel cię lży, tak samo jak Goliat lżył wojsko izraelskie. Naśmiewa się z ciebie, że jesteś słaba, że nie dajesz rady. Wiecie, niesamowite jest to, że cała armia izraelska stała, gotowa do walki, a jednak tak się bała, że nie była gotowa zrobić jednego kroku. Nie było wśród nich żadnego wojownika, który stanąłby do walki z Goliatem. Musiał przyjść Dawid, który miał serce kochające Boga, pełne ufności, bo wiedział, że wojna nie zależy od miecza, ale należy do Pana i zwycięstwo należy do Pana. Setki wojowników, którym brakuje gorącego serca, wiary i pewności, że Jezus już zwyciężył, że zwyciężył każdą chorobę, każdy grzech, każdą słabość, każdą niemoc, każdy twój problem. Tak naprawdę te setki nic nie znaczą. Mogą stać w obliczu wroga, modlić się, ale jeśli ta modlitwa nie wypływa z serca przepełnionego wiarą, że zwycięstwo już się dokonało, że zwycięstwo należy do Pana, to tak naprawdę nic się nie zmienia. Diabeł nadal będzie urągał, naśmiewał się i będzie szydził z armii Pana, swojego strachu, swojego braku wiary. Ale wystarczy jeden człowiek, jeden człowiek o sercu Dawida, którego motywacja będzie właściwa, który nie będzie stawał przed Panem po to, żeby zyskać sławę, po to, żeby zyskać uznanie, po to, żeby wykazać się swoją walecznością, męskością, odwagą, po to, żeby zdobyć jakiś majątek, ale po prostu będzie miał gorące serce, pełne wiary w to, że zwycięstwo już się dokonało i że nie można pozwolić na to, żeby przeciwnik urągał wojsku żywego Boga, czyli tym, których wybrał Bóg, których wybrał Jezus, którzy należą do Jezusa. Człowiek o sercu Dawida, w którym nie ma żalu z powodu tego, że został zlekceważony, pominięty, niezauważony, który jest silny, ale nie chce udowodnić swojej siły, nie chce pokazać braciom i pozostałym, popatrzcie, ja tu jestem najsilniejszy i najodważniejszy. On wiedział, że jeżeli pójdzie, to zwycięży, bo wiedział, że Bóg był z nim. I tak naprawdę walka nie zależy od niego, ale zwycięstwo należy do Pana. Ale zwycięstwo należy do Pana.
I on wychodzi w imieniu Pana Boga zastępów. Chodzi o jednego człowieka, który będzie miał serce Dawida. Czy masz serce Dawida? Czy masz serce pełne wiary, pełne waleczności, pełne przekonania, że zwycięstwo dokonało się już na krzyżu przez Jezusa Chrystusa? Czy jednak w obliczu jakiejś słabości, w obliczu jakiegoś problemu, który podobnie jak Goliat w pełnej zbroi przerasta cię, nie widzisz tego, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, że dla Boga jeden Goliat, tak samo jak twój problem, tak naprawdę nic nie znaczy, bo Bóg jest potężniejszy. Bóg jest trudniejszy. Bóg jest potężniejszy, Bóg jest mocniejszy i dla Niego nie ma trudnych problemów. Ale to my sami często wyolbrzymiamy te problemy. One w naszej głowie urastają do rzeczy, które są niemożliwe do pokonania. Być może w tym momencie jesteś bezradna, być może w tym momencie zmagasz się z jakimś problemem, który po prostu cię przerasta. Modlisz się, ale nie widzisz żadnych owoców, nie widzisz efektów. I po prostu nie masz już sił. Myślisz sobie, że twoje serce jest po prostu słabe do niczego i pozwalasz na to, żeby przeciwnik tobie ubliżał, żeby się z ciebie naśmiewał, bo widzisz kolejne swoje porażki. Pamiętaj, że Boże Słowo ma potężną moc i uchwyć się jakiegoś Bożego Słowa, które będzie takim Dawidem, który pozwoli ci zwyciężyć. Wiecie, dzisiaj chciałam zawołać razem z wami o to, żeby Duch Święty wzbudził w nas serce Dawida. Może czujesz się właśnie słaba, może czujesz się po raz kolejny pokonana, to jednak na koniec chciałabym przeczytać słowo, które dla mnie było takim zbawiennym słowem z drugiego listu do Koryntian, z 4 rozdziału, 7 wersu. Skarb ten mamy w naczyniach glinianych, aby było widoczne, że źródłem tej ogromnej mocy jest Bóg, a nie my. Niesamowite, wiecie, znane słowo, ale powiem wam, że ostatnio mi pomogło powstać, gdy to słowo przemówiło do mnie, że przecież nie chodzi o to, że ja jestem słaba, przecież nie chodzi o to, że ja nie mam siły. Tak, ja jestem tylko naczyniem glinianym, ale we mnie jest moc potężnego Boga. Właśnie po to, żeby miała świadomość i wszyscy inni, że ta moc jest z Boga, a nie ze mnie. Że ta moc jest z potężnego Boga do tego, żeby zwyciężać każdą słabość i każdą niemoc.
Zawołajmy teraz do Ducha Świętego, żeby wzbudził w nas serce Dawida, które będzie korzystało z Bożego Słowa, korzystało z Bożych obietnic, korzystało i w pełni świadomości wiedziało, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Kochany Jezu, dziękuję Ci, że zwycięstwo już się dokonało, że każda wojna w Twoim imieniu jest wygrana, dlatego że Ty zmartwychwstałeś i Ty zwyciężyłeś każdą chorobę, każdy grzech, każdą niemoc, każdą słabość, każdy problem, Panie. Twoje jest zwycięstwo. Boże, ja teraz staję przed Tobą w swojej słabości, w swojej niemocy i wołam do Ciebie, żebyś wzbudził we mnie serce Dawida, pełne wiary, pełne ufności, pełne waleczności, pełne gorącej miłości do Ciebie i pewności, że zwycięstwo należy do Ciebie, że nie muszę się poddawać, nie muszę się cofać, nie muszę się bać, nie muszę ulegać strachowi, nie muszę się poddawać temu, że przeciwnik mnie lże. Ja nie zgadzam się na to w imieniu Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela, i Króla Królów, i Pana Panów. I ja ogłaszam to słowo nad każdą osobą, która teraz modli się ze mną, że z Boga jest owa przeogromna moc, a nie z nas. Panie, Ty jesteś pełen mocy, Ty jesteś pełen siły, Ty już zwyciężyłeś. A my mamy po prostu stanąć i mieć wiarę, mieć ufność, bo Ty walczysz, Ty już zwyciężyłeś i Ty już pokonałeś każdą przeciwność. Dlatego, Boże, będę Ci dziękować, będę Cię chwalić, uwielbiać i cieszyć się Tobą, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i dla Ciebie nie ma problemów, których nie mógłbyś pokonać. Chwała Ci. Bądź błogosławiony na wieki. Amen. Kochani, dziękuję Wam za kolejny wspólny czas ze Słowem Bożym, taką refleksją, nie jakąś odkrywczą, ale myślę, że wartą przypomnienia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zachęcam do tego, żebyście dawali kciuki w górę, żebyście przesłali filmiki dalej, udostępniali. Błogosławię Wam na ten nadchodzący tydzień. Trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem. Pa, pa.